Cześć, ja jestem Grzesiek, to jest Fryderyk. O. Jestem z AmbHR Team Testing i zostałem poproszony przez Maćka o odpowiedzenie na jedno ciekawe pytanie do dzisiejszego odcinka. Czy warto mieć certyfikat ISTQB? Dobre pytanie. Warto?
No pewnie, że tak. Ty, ale czy pytanie nie było inne?
O, inne? Ale jakie?
Czy trzeba lub warto mieć certyfikat ISTQB, żeby zostać testerem?
Odpowiedź na to pytanie jest prosta jak metr drutu w kieszeni. To zależy. Czy warto go mieć? Zawsze warto. Lepiej mieć niż nie mieć. Natomiast czy potrzeba? Nie wiem. Z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Wydaje mi się, że raczej ważniejsza jest dla nas wiedza praktyczna. To, czy umiemy przetestować coś, czy umiemy stworzyć przypadek testowy, czy wiemy, czym się różni przypadek testowy od scenariusza testowego, czy rozróżniamy testy regresji od testów potwierdzających. To jest raczej kluczowe na początku i to raczej rekruterzy sprawdzą. A czy mamy certyfikat potwierdzający wiedzę teoretyczną? Fajnie go mieć. Fajnie go mieć, szczególnie jeżeli nam brakuje doświadczenia projektowego, ponieważ pokazuje, że chcemy coś zrobić w tym kierunku. Czy jest niezbędny? Raczej nie, no bo to nadal jest wiedza teoretyczna. Certyfikat potwierdza tylko wiedzę teoretyczną. Wiedzę praktyczną no nie bardzo jest jak potwierdzić. Ja na przykład 5 lat temu, zaczynając pracę w testach, nie miałem zielonego pojęcia, że w ogóle istnieją certyfikaty testerskie. No wiadomo, przyszedłem do pracy, zacząłem pracować, się dowiedziałem, jest coś takiego CTFL, fajnie, zrobiłem, potem Agile'a, potem jeszcze jakieś tam parę certyfikatów. No ale nadal, ten certyfikat jest tylko potwierdzeniem wiedzy teoretycznej, albo aż potwierdzeniem wiedzy teoretycznej. Czasem są potrzebne do jakichś większych projektów, czasem do publika są wymagane i koniec kropka, certyfikat musi być. Ale jeżeli nie jest to ten case, to faktycznie ważniejsza jest wiedza praktyczna. Często prowadzę rekrutację i na tych rekrutacjach mówię ludziom, ja nie potrzebuję suchej definicji. Jakby to potrzebował suchą definicję, otworzę sobie sylabus ISTQB i sobie ją przeczytam. Fajnie, jakbyście wiedzieli, co to jest test potwierdzający, czym się różni od testu regresji. Z tym w ogóle będzie ciekawostka i zagadka. Fajnie, żebyście rozumieli to, o czym jest rozmowa, rozumieli branżę. A czy zaczynając drogę, czy chcą zostać testerem, macie już certyfikat, czy go nie macie, to chyba jest sprawa drugorzędna. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli macie certyfikat, nie mając doświadczenia, to chociaż pokazujecie to, że wam zależy i że chcecie coś w tym kierunku robić. Gumiś, a jak ty uważasz w sobie w tym temacie? Wypowiedz się proszę.
Jak to jest być certyfikowanym testerem? Dobrze? Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co w testach cenię najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy poprawili mi commity, kiedy byłem sam, kiedy sobie nie radziłem. I co ciekawe, to właśnie przypadkowe błędy wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa tak, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, pomaga nam współpracować. Ja miałem to szczęście, by tak rzec, ponieważ się znalazłem i dziękuję ISTQB, dziękuję mu. Dziękuję za szkolenia, ISTQB to certyfikaty, ISTQB to ludzie. Wielu ludzi pyta mnie o to samo. Jak ty to robisz? Skąd czerpiesz te definicje? A ja odpowiadam, że to proste. To wspólna terminologia, to właśnie ona sprawia, że dziś testuję w Polsce, a jutro, dlaczego by nie, będę testował w Australii.
A jeszcze wracając do zagadki. Czy wiecie, czym się różni test potwierdzający od testu regresji? Pewnie wiecie. Teraz miałem kiedyś rekrutację z człowiekiem, który powiedział mi perfekcyjnie, praktycznie definicję jednego i drugiego. Wytłumaczył mi dokładnie na pytanie dodatkowe, co jak działa, co jest czym. Jest gwiazdka. Powiedział dokładnie odwrotnie. Pomylił dokładnie retest z testem regresyjnym. No jak myślicie, co się z nim potem stało? Odpowiadając na zagadkę, jak poszła rekrutacja? No cóż, kolega przeszedł rekrutację z wynikiem pozytywnym. Co prawda pomylił, ale rozumiał jedno, drugie, masę innych rzeczy. No i dzisiaj zarówno my, jako AmbHR Team Testing, zarówno klient, u którego pracuję, jak i chyba on sam, czyli de facto też my, jest zadowolony. Wszyscy są zadowoleni. My mamy fajnego testera, fajny tester się może rozwijać. No i to też pokazuje, że teoria teorią, ale najważniejsza jest praktyka. I tym pozytywnym akcentem zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku już za tydzień, w kolejny wtorek. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.
Jeżeli wytrwaliście do końca, to dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobra, ale w całej tej dyskusji nie pogadaliśmy o tym, kim jest tester. Chcemy zostać testerem, ale kim jest tester? Czy ja jestem testerem? Może. Może jestem. A może nie jestem. Ale chyba jestem. Te parę lat w końcu spędziłem na tym. Czy warto być testerem? Pewnie, że warto. A poza tym jest strasznie zimno i kończę ten filmik.